Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Witam Państwa, witam niezwykle serdecznie naszego gościa, pan poseł Michał Jaros. Widzę, że w drodze. Witam w takim razie pana posła Jarosa, reprezentującego Platformę Obywatelską, Koalicję Obywatelską z trasy. I od razu dopytuję, gdzie.
No, dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie wszystkich radiosłuchaczy i radiosłuchaczki. Ja teraz jestem we Wrocławiu, ale jestem w drodze do Olbrachtowic, to jest miejscowość w gminie Sobótka, powiat wrocławski. Jadę tam spotkać się z mieszkańcami i z mieszkankami tej miejscowości, dlatego że przy nowo otwartej trasie kolejowej niestety nie uwzględniono przystanku kolejowego czy stacji kolejowej, która kiedyś była, a mieszkańcy są wykluczeni komunikacyjnie. No to jest ważny temat, nie tylko ze względu na to, że to jest miejscowość w moim okręgu wyborczym czy na Dolnym Śląsku, ale po prostu no, trzeba walczyć z wykluczeniem komunikacyjnym i szkoda, że nie uwzględniono tego przystanku kolejowego. Więc panie redaktorze, złapał mnie pan w trasie.
Być może i szkoda, być może i nie szkoda. Pamiętam te wszystkie drwiny, które były ze stacji Włoszczowa.
Szkoda, że to...
Pamięta pan? A finalnie to jest niezwykle ważna w tej chwili i trasa, i przystanek.
Ale panie, nikt nie podważał tego, że ta trasa była bardzo ważna.
O, o, panie pośle, ilu podważało. Pana wtedy jeszcze w polityce nie było, ja już siedziałem w dziennikarstwie. Tak było, panie.
Oj, wchodziłem do polityki, panie redaktorze, wchodziłem.
No, nie w tej dużej, może w ten sposób, żeby doprecyzować. Wie pan, ja tak sobie też jechałem dzisiaj autem do radia i muszę panu powiedzieć, że przez moment y, osłupiałem z wrażenia, ale pozytywnie. Jadę, jadę, pustki na ulicach, sobie myślę, co się stało? Po momencie refleksja, wakacje. Po Warszawie jeździ się cudownie. Po Wrocławiu też, czy nie?
Lepiej, aczkolwiek ja jestem w tej chwili na drodze wyjazdowej z Wrocławia. Dzisiaj oczywiście wielu uczniów i uczennic odebrało świadectwa i myślę, że są właśnie w drodze na wakacje. Ja opuszczałem Wrocław, więc ja będę miał problem, żeby się wydostać z tego, ale na chwilę przycofnąłem przy Akademii Ekonomicznej, przepraszam, Uniwersytecie Ekonomicznym, to jest moja alma mater. I muszę powiedzieć, że myślę, że dam radę dojechać na czas. Na siedemnastą trzydzieści jestem umówiony w Olbrachtowicach, ale rzeczywiście po Polsce, szczególnie w tych dużych miastach, jeździ się trudno. Jednak jest no, przewaga osób, które jeżdżą samochodami nad tymi, którzy wybierają komunikację zbiorową, chociażby tramwaj czy, czy pociąg. Ja staram się korzystać często z tramwaju, z pociągu, natomiast no, nie wszędzie da radę dojechać pociągiem.
To prawda, ale z drugiej strony teraz, kiedy gorąco, to pan sobie klimę w aucie odpali i można jechać, no.
Tak samo jak po, no, albo otworzyć szyby.
No to widzi pan, no po co zaprzeczać? No przecież widzę po uśmiechu, że tak przecież jest. Panie pośle, kiedy w Polsce na nowo powraca temat aborcji i dziwnym trafem Platforma Obywatelska, która dotychczas albo miała mieszane zdania, albo generalnie była przeciwko, finalnie głosuje za, o tyle w Stanach Zjednoczonych, podaję tę informację za Reutersem, potwierdzają się przecieki na temat przełomowego głosowania w amerykańskim Sądzie Najwyższym. Sąd odwrócił obowiązujące od lat siedemdziesiątych prawo do aborcji w całym kraju.
Po pięćdziesięciu latach Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych wycofuje się z ogólnokrajowej aborcji.
No, panie redaktorze, wczorajsze głosowanie, jak chociażby ta propozycja, która była złożona jako projekt obywatelski, to mogę powiedzieć tylko tyle, że posłowie Koalicji Obywatelskiej głosowali za dalszymi pracami nad tym projektem ustawy. Ja nie mówię o tym, czy to ostatecznie oznacza poparcie tej ustawy, ponieważ nie mogliśmy nad nią pracować. Też w jakim stopniu trzeba powiedzieć o tym, że PiS, który kiedyś bardzo mocno pracował nad tym, żeby wszystkie projekty obywatelskie, włącznie z te, z którymi się nie zgadza, trafiały pod pracę w Sejmie, tym razem no, jednak zaprzeczył tym swoim propozycjom i obietnicom, jednak wycofał się z tego.
To tu panu wejdę w zdanie, wie pan, i, i tym razem PiS zrobiło inaczej, aniżeli zrobiła to Platforma Obywatelska.
Tak.
Bo pamiętam poprzednie głosowanie w sprawie również ustawy liberalizującej przepisy aborcyjne i wtedy wyście nie zagłosowali, a Prawo i Sprawiedliwość, w tym chociażby Jarosław Kaczyński, głosowali za.
No właśnie, dlatego mówię, że sytuacja się zmieniła. PiS się też zmienił, panie redaktorze, chociaż ja nie lubię rozma- nie, ja nie lubię rozmawiać o konkurencji politycznej.
Ja, ja zauważyłem, jak już pan dwukrotnie albo trzykrotnie wymienia nazwę PiS, to potem należy wprowadzić zastrzeżenie, że ja to właściwie o tym PiSie nie lubię rozmawiać. Wie pan, wcale nie jestem zaskoczony.
To, to akurat jest zasada taka, że ja rzadko używam słowa PiS i prezes Kaczyński, ale jak trzeba, to czasami trzeba powiedzieć.
O, proszę. No nie, nie, no pewnie, jak trzeba, to trzeba.
Więc,
To co z tym prezesem Kaczyńskim?
więc, więc.
To pan sobie ulży.
A, tak. No to zrezygnował ostatnio z rządu. To chyba wszyscy wiedzą.
No to dobrze czy źle? Dotrzymał słowa. Mówił, że wchodzi do rządu na chwilę. Przypominam też, że jakiś czas temu Platforma Obywatelska, więc największa partia opozycyjna, w poprzedniej kadencji chociażby parlamentu, wzywała Jarosława Kaczyńskiego, żeby natychmiast wszedł do rządu i wziął odpowiedzialność za rząd jako lider największej partii. Po czym Jarosław Kaczyński wszedł do rządu, toście się pytali po co. Teraz, kiedy Jarosław Kaczyński rezygnuje, to pytacie dlaczego.
Zawsze pytanie, opozycja ma prawo do tego, żeby pytać dlaczego i po co. W związku z tym ja cały czas się zastanawiam, dlaczego i po co no, objął funkcję wicepremiera. Podpowiada mi taki zmysł polityczny, który mam, że jednak po to, żeby jednak uspokoić napięcia, które były w rządzie między premierem a ministrem sprawiedliwości, wzmocnić też w jakimś stopniu w tej kwestii, wzmocnić chyba pre, wzmocnić premiera w tym, w tej całej sytuacji, dlatego że chyba wszyscy doskonale sobie zdają sprawę, głównie oczywiście politycy partii rządzącej, Nie mówię oczywiście o Solidarnej Polsce, że jednak Zbigniew Ziobro jako minister sprawiedliwości ma duże prerogatywy do tego, żeby jednak uprzykrzać życie premierowi.
A myśli pan, że tych napięć już nie ma?
Uważam, że jednak to nie jest, wie pan, ja mógłbym się cieszyć, że w rządzie są pęknięcia jako polityk opozycji, natomiast ja jestem patriotą i zawsze uważam, że będzie trzeba zawsze wspierać i kibicować polskiemu rządowi.
To jako patriota, którego z polityków wymienionych lubi pan bardziej? Ziobrę czy Morawieckiego?
Wie pan, zdecydowanie kiedyś było mi blisko do Kornela Morawieckiego, z którym nie zgadzałem się w kontekście chociażby tych jego przekonań gospodarczych, natomiast uważałem go za porządnego człowieka. Natomiast o premierze Morawieckim już tak nie mogę powiedzieć, nie znam go na tyle dobrze, żeby o nim cokolwiek powiedzieć, tak samo jak o Zbigniewie Ziobrze. Nie potrafię powiedzieć, który z nich jest lepszy.
Ale przecież przed chwilą pan mówił o Ziobrze, a teraz pan mówi, że się pan nie zna i nie zna człowieka. Panie pośle.
Nie, nie, ja mówię o tym, że jeżeli premier polskiego rządu ma problem z ministrem sprawiedliwości, który mu przeszkadza, myślę, że ma.
A ma czy nie ma?
Myślę, że nie tylko ma premier, ale
No a pan mówił w czasie przeszłym, a ja mówię, a wierzy pan w to, że teraz nie ma, to pan w ogóle nie zareagował, panie pośle.
no, no, cały czas ma i będzie miał, dopóki premier będzie miał w rządzie ministra sprawiedliwości, jakim jest Zbigniew Ziobro, chyba że się Zbigniew Ziobro zmieni, ale na tyle, na ile go znam z tej obserwacji politycznej, bo przecież nie znam go na tyle dobrze, żeby go oceniać tak z tych relacji, to myślę, że niestety, ale Zbigniew Ziobro nie będzie ustępował premierowi Morawieckiemu i dalej będzie jątrzył różne zarzewia konfliktowe, które do tej pory były, więc ja uważam, że będzie przeszkadzał premierowi. Na koniec przeszkadzał no, głowie państwa, co by nie mówić.
Panie pośle, mówiąc wolne media, mówiąc wolne media, powinienem dodać od razu wasze wolne media, czy nie?
Myślę, że panie redaktorze nie ma czegoś takiego jak wasze media, chociaż jakbyśmy zerknęli na portal w polityce kropka p l czy gazety braci Karnowskich, to myślę, że to są media bardzo związane z obozem władzy.
A ja zaglądam teraz na...
W przeciwieństwie na przykład do, do Radia Maryja, które oczywiście obóz władzy wspiera, ale jest związane z, z ojcem Tadeuszem Rydzykiem. Wczoraj był Dzień Ojca, tak, tak, tak a propos przypominam.
Nie no, proszę, rozumiem, że życzenia były. Wie pan, ja pytam o te wolne media i dziwnym trafem tak przyglądam się tej waszej stacji telewizyjnej, tej, którą tak zawsze broniliście.
Dla taty mojego zawsze. Której?
Proszę?
Której?
No, panie pośle, no jedną macie taką na wyłączność.
Nie mamy stacji telewizyjnej.
No, no tak, no, w której jak się pojawia byle jaki sondaż, że ciutek wam rośnie, to od razu jest komentarz, jak to Platforma goni PiS.
Na, na YouTubie, na Facebooku, tak mamy możliwość relacjonowania.
No jedna jest tylko taka stacja telewizyjna, którą stać na tego typu rzeczy. Ale chciałem pana zapytać o właśnie te wolne media. Jak pan sądzi, czy w imię tej wolności mediów, właśnie w tych przywołanych wolnych mediach, pojawi się choć dziś zająknięcie na temat wolnościowego Tomasza Lisa, byłego redaktora Newsweeka, byłego redaktora dziennikarza i Telewizji Polskiej i T V N-u właśnie? Jak pan sądzi, czy chociaż słowo padnie na temat tego wolnościowca i jego wolnościowych metod traktowania pracowników?
Chyba pracował jeszcze w, chyba jeszcze pracował w Polsacie, z tego co się orientuję.
A szczególnie pracownic.
Nie znam go ze strony takiej, jeśli chodzi o pracodawcę, znam go tylko i wyłącznie jako publicystę, dziennikarza prowadzącego, prowadzącego między innymi te programy informacyjne, więc ciężko mi, ciężko mi,
Tak, tak, audycję w toku. I dzisiaj w toku między innymi też pan redaktor był uprzejmy się ustosunkować do tych niezwykle poważnych zarzutów, które się pojawiły, a co gorsza chyba znajdujących potwierdzenie, ponieważ przestał być naczelnym w wyniku tego, co tam stwierdzono.
to są, wie pan, gdyby to była kwestia, jeżeli, jeżeli rozmawiamy dzisiaj, rozmawiam w publicznym radiu, Polskie Radio dwadzieścia cztery, i to byłaby kwestia, nie wiem, nie chcę teraz podawać konkretnych przykładów, bo przecież nie chcę pana redaktora tutaj wprowadzać, bo przecież mógłbym oczernić, a pewnie jest wszystko, jest wszystko okej.
Pewnie pomówienia i półprawdy, jak mówi sam zainteresowany. Ale to nie chodzi o oczernianie, panie pośle. Przecież nikt nikogo nie oczernia w żaden sposób.
Nie, i teraz, teraz chodzi mi o to, że Polskie Radio dwadzieścia cztery jest stacją publiczną. Natomiast co jest w mediach tych, które są własnością prywatną, no to przepraszam, to przede wszystkim właściciel musi rozwiązywać. No i jest kwestia oczywiście sytuacji kodeksu pracy i tak dalej.
Nie, no jasne, ale widzi pan, dość ochoczo na przykład pańscy koledzy mówią o tym, że T V N jest wolnym medium, a o Polskim Radiu dwadzieścia cztery, w którym pan poseł Jaros bez skrępowania może mówić, co tylko chce, już tak nie mówicie, a troszkę serce boli z tego powodu.
Wie pan co, no trochę się zmieniły media publiczne przez ostatnie lata i uważam, że są bardziej partyjne niż były kiedykolwiek. I to niestety z przykrością stwierdzam. Oczywiście nie mówię o programach redaktora Klarenbacha, który jest oczywiście, daje nam pełną swobodę wypowiedzi, chociaż czasami zadaje trudne pytania.
Nie, nigdy w życiu nie staram się zadawać trudnych pytań, panie pośle.
Powiedziałbym w podmienie rządu.
Ja zadaję zawsze najprostsze pytania, że one są najtrudniejsze. To już nie jest moja wina.
<laughs> Oczywiście ja cenię sobie dyskusję i rozmowę i ze wszystkimi osobami, które tą dyskusję i taką rzeczową, kluczową rozmowę o Polsce prowadzą. Zawsze będę dyskutował, dlatego przychodzę chętnie do pana redaktora, chociaż nie ukrywam, że te pytania często są, często są trudne.
I bardzo dziękuję i za dobre słowo, i za taką laurkę, którą pan poseł wystawił skromnemu prowadzącemu. Ja spróbuję się odwdzięczyć na koniec pański ulubiony temat, czyli polityka geopolityczna z ekonomią związana, ale dosłownie jednym zdaniem poproszę o komentarz. To nasz sukces, że Ukraina dostała status członka kandydata do Unii Europejskiej, czy po prostu tak wyszło?
Nasz sukces, ponieważ to jest sukces polski, polski sukces i sukces ukraiński.
Czyli polski, mówmy, to nasz polski sukces.
Natomiast, panie redaktorze, droga będzie jeszcze długa i wyboista, ale dobrze została rozpoczęta. Wierzę w to, że nie, Ukraina nie tylko będzie w Unii Europejskiej, ale przede wszystkim będzie samostanowić o sobie, nie tylko teraz, ale i w przyszłości. To jest ważne w kontekście nie tylko Polski, Ukrainy, ale też Unii Europejskiej i świata Zachodu, który my reprezentujemy i Ukrainę przeciągamy do tego świata, których my podzielamy wartości, w których my jesteśmy i w którym mam nadzieję, że będzie nam się żyło bezpiecznie, chociaż ostatnie, ostatnie wydarzenia nie napawają nas optymizmem.
To prawda. Bardzo dziękuję. Poseł Michał Jaros, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska, był państwa i moim gościem.
Dziękuję.
Szerokości panu życzę i do usłyszenia.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Jest godzina szesnasta czterdzieści osiem.
Świata Pogląd.
Dzień dobry Państwu, Antoni Opaliński, Świata Pogląd. Zapraszam. No, jakbym miał okazję również rozmawiać z panem posłem, to bym chyba powiedział, że też nie czuję się autorem mediów partyjnych. Proszę Państwa, przejdźmy do spraw